Cześć, witajcie, Skipper TV z opóźnieniem dzisiaj, no bo cóż, rozpoczęliśmy szkolenia w Biogradzie i się opóźniłem. 4 jachty szkoleniowe, to nie jest mało, ale lepiej późno niż wcale, tak mi się wydaje. Słyszycie? Ryk, wycie potępieńców. No tak, wieje bora. Wieje bora i ta bora dzisiaj będzie w niektórych miejscach dość silna. Tydzień zapowiada się, jak się zapowiada, ale to co, do rzeczy. Lecimy sobie z prognozą pogody. Okej. Chorwacja na cały tydzień. Tak to wygląda na chwilę obecną. Model oczywiście europejski. I popatrzmy sobie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o timing. O, dobra, zróbmy tak, będzie może lepiej obejmować też północ.
Typowa bora. Zwróćcie uwagę, że nie wszędzie wieje tak samo. Są miejsca, które są prawie bezwietrzne. Zwłaszcza zobaczcie tutaj Trogir, Split, Solta, czy Zadar, czy potem od Rabu tutaj dość spokojnie. Do Dubrownika niestety trochę wieje, ale najwięcej i najmocniej wieje przy Szybeniku. I ci, którzy zaczynają właśnie w Szybeniku, Rogoźnicy, no będą mieli jakby największy może problem, choć z wiatrem. Popatrzmy sobie, jak to wygląda. Dzisiaj niedziela, ta bora tak naprawdę na północy zanika gdzieś koło 18 local time, trochę zmniejsza się tu przy Szybeniku i przy Braciu dalej tworzy się już taka mniej wietrzna przestrzeń, ale już za Soltą, za Hvarem Vis, no trochę dalej wieje, nawet do 30 węzłów. Co prawda bora nie powoduje przy brzegu takiej fali, więc generalnie poruszając się blisko brzegu jest szansa, żeby się gdzieś przemieszczać, no ale im bardziej dalej od brzegu ta fala będzie się wybudowywała. Poniedziałek co nas czeka? Poniedziałek raczej się to wszystko uspokaja, troszkę na północy jeszcze wieje, ale już praktycznie mamy powrót do wiatru północno-zachodniego, takiego spokojnego, do 20 węzłów w porywach i cały wtorek, popatrzcie, raczej jest dość, dość spokojnie. Wiatry są zmienne, bo tu się znowu pod koniec dnia zmienia na wiatr południowy. Znowu zwróćcie uwagę, zaczyna wiać jugo, na północy mocniej, a co dalej na południu? Do 20 węzłów, środa i uwaga, na razie, w środę na razie od godziny 11 koło 10 rozpoczyna się mocne jugo. Zwróćmy uwagę na to jugo. To jugo wieje najmocniej na początku poza linią praktycznie wysp, tych pierwszych przy lądzie, Pasman, Ugljan czy Solta Brać. Najmocniej wieje na pełnym morzu i to trzeba wziąć pod uwagę. Dopiero potem zaczyna to jugo wchodzić bardzo mocno do środka i już tutaj znowu przy Szybeniku wieje nawet do 35 węzłów w porywach, tak jest w prognozie. To jugo teoretycznie ma trwać do czwartku najmocniej i potem w czwartek o 9 już powinno się zmienić na słabszy wiatr. Wiatry bardzo mocno w czwartek kręcące, tu wschodnie, północno-wschodnie, tu południowo-wschodnie. Trudna sytuacja, jeżeli chodzi o przemieszczanie się i planowanie trasy. Proszę bardzo, i czwartek znowu zaczyna wiać bora.
I wieje praktycznie do piątku, z tym, że ta bora znowu najmocniejsza będzie na północy i tu trzeba uważać, ci, którzy zaczynają z tego rejonu czarter, może warto zastanowić się, żeby być powiedzmy troszkę wcześniej. I tu mamy tą borę, która się rozwijała znowu, Szybenik, Biograd. Czy ona będzie taka silna? Zobaczymy, trzeba obserwować prognozy pogody, czy to się potwierdzi, bo to jednak parę dni do przodu, a prognoza, a pogoda wiadomo się zmienia dość mocno. Tyle jeżeli chodzi o pogodę na ten tydzień. Od razu mówię, planowanie różnych tras będzie tym razem w tym tygodniu utrudnione. A co mamy w Grecji? A w Grecji jest ciekawie. Grecja, popatrzcie, najmocniej wieje na Morzu Jońskim, czyli na tym morzu niby najbardziej spokojnym. Dzisiaj w niedzielę tutaj rozpoczyna się już w nocy mocny wiatr, ale nie typowe Meltemi, ale północno-zachodni wiatr i tu ze wszystkich dysz, ze wszystkich cieśnin, z Koryntu, tutaj z Porady, no nieźle daje, a najmniej daje, uwaga, na Dodekanezie i na Cykladach. I co się dzieje dalej? Tak będzie do poniedziałku. Tutaj to już jest normalny na Sporadach Armagedon. Tutaj wskazuje nawet 45 węzłów w porywach. Morze Jońskie też niestety do poniedziałku dość mocno wiejące, że już to tylko tu w środku między lądem a zewnętrznymi wyspami jest w miarę spokojnie. I co? Tutaj mamy Ateny, Zatoka Sarońska, Argolicka, spokój. Już zaczyna wiać na Cykladach w poniedziałek. I co się dzieje dalej? Ano dalej się dzieje, że Jońskie mocno wieje we wtorek, a wiatry na Cykladach, na Sarońskiej tu zanikają i atakują z kolei Dodekanez. Popatrzmy sobie dalej. Dopiero we wtorek wiatry cichną, oprócz Dodekanezu. Kos Rodos dalej bardzo silnie wieje z północnego zachodu. No i lecimy dalej, a potem się robi już z wtorku na środę i środę praktycznie spokój na całej Grecji, w całej Grecji, tylko jakieś tam malutkie porywy w porównaniu do tego, co było na Dodekanezie. Czwartek spokój i co jest ciekawe, zwróćcie uwagę, kierunek wiatru się zmienia na południowo-zachodni. To też warto wziąć pod uwagę, jeżeli chodzi o planowanie trasy. A tu znowu wciąga powietrze w kierunku Chorwacji na Morzu Jońskim. Wiatr będzie też kierował się odwrotnie. I czwartek, proszę bardzo, wiatry silniejsze, południowo-zachodnie, ale super do żeglowania. I piątek, dzień powrotów, raczej nie powinno być wielkich zaskoczeń, oprócz, uwaga, Morza Jońskiego i Lewkady, gdzie tu też będzie bardzo silnie wiało. Ci, którzy startują z Lewkady, niech to wezmą pod uwagę w swoich planach. Ale uwaga, mamy też tutaj jeszcze Włochy w tym tygodniu. Popatrzcie, co się dzieje we Włoszech. Na razie dzisiaj oprócz Katanii tu w miarę spokojnie. Nawet wokół Sardynii i Korsyki nie ma dużych dysz. Do żeglowania całkiem fajnie. Popatrzmy do wtorku. Oczywiście wiatry skręcące, w zależności kto gdzie zaczyna, czy Sycylia, czy Sardynia. Popatrzcie, i dopiero teraz we wtorek wyraźnie zaznacza się wiatr południowy. Przy Wyspach Eolskich tutaj już mocno wieje, środa i tak samo Sardynia, tutaj też się robi cuk, ale tutaj za chwilę tylko powiało przy Sycylii i myślę, że do końca tygodnia, popatrzmy sobie, nie powinno być wielkich jakichś niespodzianek wiatrowych, choć tutaj już idzie kroczkami następny układ wiatrowy niezbyt przyjemny. Turcja, bo Turcja też w tym roku o tej porze jest popularna. Co się dzieje? No tak, znowu coś nam szaleje sprzęt. No zobaczę tylko, czy mamy transmisję. Ok, mamy transmisję. Coś się dzieje ze sprzętem. No trudno, no, telewizja na żywo. Wróćmy do Turcji. Mam nadzieję, że transmisja idzie dalej. No i popatrzmy sobie do końca tygodnia. Turcja raczej spokojna wiatrowo, nie ma wielkich armagedonów i spokojnie sobie można tutaj pływać. Uwaga, rozfalowanie. Zwracajcie uwagę przy planowaniu trasy, przy tych wszystkich wiatrach na fale. Windy ma dość dobry tutaj, proszę bardzo, zakładkę fale odwiatrowe i popatrzcie, co się dzieje tutaj, jeżeli chodzi już globalnie patrząc na Chorwację i Grecję i Turcję. Tak to wygląda. Tu przy Morzu Jońskim, popatrzcie, fala nawet, bo powyżej prawie 6 metrów. Tu mocno trzeba uważać, nie wychylać się za wyspy i trzeba obserwować wszystkim te fale. Teraz popatrzmy sobie, co się dzieje w Chorwacji na ten tydzień. Znaczy sprawdzę, poczekajcie, czy mam nadzieję wszystko idzie. Dajcie mi znać, czy transmitujemy. O, chyba tak. Dobra. Zadar. Popatrzcie, co się dzieje z pogodą. Temperatury już nie chcę was, 12 stopni w nocy, 22 w ciągu dnia, ale co jest bardzo ważne, czwartek, piątek i sobota znowu mamy deszcze. Sobota przywitała nas potężnymi ulewami w Chorwacji i tu Trzeba uważać pod koniec tygodnia. Natomiast jeżeli chodzi o Split i południe, popatrzcie, czwartek, piątek, sobota deszcze, ale wszystkim burze. Na burze zwracajmy uwagę pod koniec tygodnia, zwłaszcza obserwujmy radary, obserwujmy niebo, bo łatwo nie będzie. No i przechodzimy do prognozy dzisiaj na 24 godziny. Już uwaga, ostrzeżenie, miejscami porywisty wiatr nord, northeast na otwartym Morzu Południowy i po południu na środkowym Adriatyku nordwest 35 do 55 węzłów, a oczywiście przy Welebicie na początku 30, 75 węzłów, a osłabi się do 35-45, może nawet 5 w skali Douglasa. Północny Adriatyk northeast 10 do 20, na południe od Istrii nawet do 30, w Welebickim kanale do 40, osłabi się na 5 do 15, a Welebicki kanał do 24 węzłów, morze 3 do 4. Środkowy Adriatyk Nord, Northeast na otwartym morzu, Nordwest przy brzegu, typowe zjawisko chorwackie, wiatr 15 do 30 węzłów, osłabi się na 12 do 24 węzłów, morze 3 do 4, widzialność dobra, ale już na początku na otwartym morzu możliwość deszczów i burz, to na to zwracajmy uwagę. I to tyle, jeżeli chodzi o północny i środkowy Adriatyk, południowy raczej poniżej Dubrownika nas nie interesuje. I teraz zobaczmy sobie, co się dzieje według naszego Aladyna. Przejdźmy tylko na godzinę. Ok, mamy 6, 7, 8, 9, 10, 11. To jest właśnie w tej chwili Aladyn na godzinę 9 UTC, czyli 2 godziny do przodu, 11 local time, mniej więcej w tym czasie, co teraz nadajemy. Popatrzmy w metrach na sekundę, tutaj nawet 30 metrów na sekundę, a tu 24 metry na sekundę i to powiem szczerze, moim zdaniem się sprawdza organoleptycznie, czujemy te mocne porywy w Biogradzie, a oczywiście do Szybenika żyrie tu najmocniej. I tu zobaczmy, jak zwykle Makarska, Omić bardzo mocno, ale Trogir, Solta, początek Braciu jest w miarę spokojnie, tak samo jak od Biogradu na północ w kierunku Zadaru. To też można wziąć pod uwagę, planując dzisiaj wypłynięcie. I tak się dzieje, kochani, dzisiaj cały czas do godziny mniej więcej 14, 15, 16, to praktycznie prognoza jest na cały dzień. Troszeczkę się tu osłabia, spada do 17 metrów na sekundę niby po południu, ale to nie jest tak, że jak w Windy, że to po południu mocno zdechnie. Zdechnie oczywiście tu, gdzie było mniej wiało, natomiast dalej od Biogradu, Szybenik, Trogir i przy Makarskiej będzie mocniej wiało. I popatrzmy, co się dzieje dalej. Dzisiaj myślę, że raczej stać spokojnie w porządnym porcie, a nie kotwica, chyba że w tych miejscach bezwiecznych. I to też osłoniętych dobrze od wiatru północno-wschodniego czy od bory. I poniedziałek. Poniedziałek, popatrzmy, tu jeszcze jest pokłosie tej bory dalej wiejącej.
7, 8 UTC, czyli 10. Dopiero w poniedziałek zaczyna się to troszkę osłabiać. Popatrzmy. Tak to wygląda. I poniedziałek wiatr się zmienia na północno-zachodni, typowy Mistral. I będzie mocniejszy. Z kolei tu Solta, Brać, Omiś, Hvar, Vis. Tutaj z wiatrem można fajnie popłynąć sobie na przykład ze Splitu, Solty, z Bracia w kierunku Hvaru. No ale już na pełne morze pamiętajmy, że będzie większy na pewno rozkołys. I popatrzmy, co się dzieje dalej w poniedziałek. Poniedziałek 20, nic się zmienia przez cały dzień do wieczora. Wiatr się wieczorem troszkę osłabia, no bo to taki trochę misztralowaty, choć tu już właściwie mała tramontana wie. Rozpoznanie teraz wiatru, czy jest to misztral, czy tramontana, jest bardzo ciężkie. I co się dzieje dalej? Już wtorek spokojniej, według Aladyna. Popatrzcie, dalej wiatry północne, północno-zachodnie. I wtorek raczej spokojniejszy. I co się dzieje dalej? Dokąd sięga Aladyn do wieczora. Wtorek wychodzi na to, że z całej prognozy pogody tygodniowej będzie dniem najmniej wietrznym i środa, popatrzymy sobie, zaczyna się coś tam dziać, ale to już według Windy możemy popatrzeć, a Aladyna sprawdzajmy codziennie, bo według mnie jest to dalej najbardziej wiarygodny portal. I proszę bardzo, tu mamy północ, bo sporo osób pływa tam północy. Co się dzieje? Popatrzmy dzisiaj. Wyraźnie mocna bora, tu, Pag, Seni, Puli, przy Puli mniej. I tak się dzieje, popatrzmy, niedziela. Niedziela praktycznie cały czas. Tu na północy, przy Kresie, dzisiaj trochę mocniej ścicha też wieczorem i nad Pagiem również. I co się dzieje tutaj na północy w poniedziałek? Tutaj też bym zalecał raczej stanie w porcie. I proszę bardzo, poniedziałek jest spokojniejszy na północy, wiatry północne, północno-zachodnie się zmieniają i popatrzmy sobie, dojdziemy do wtorku. Czy wtorek również na północy będzie tak spokojny jak na środkowej Dalmacji? Przekonamy się za chwilę. Proszę bardzo, tak samo tutaj wtorek jest najspokojniejszym dniem pod względem wiatrów na północy. I 17, 19, 21. Tu się już o 21 wiatry zaczynają zmieniać i tu uważajmy też wtorku na środę. Burze, radary. To patrząc już od paru tygodni, burze pojawiają się, nawet jeżeli nie są prognozowane, nagle coś się pojawia. Patrzmy na chmury, jak zobaczymy chmury ciemne, patrzmy na radary, kontrolujmy to. Grecja. Polecam dalej Meteo GR, jeżeli chodzi o Grecję. Tutaj przykładowe Poros, wiatr w czasie rzeczywistym i prognoza na cały tydzień. Tu możecie sobie wpisywać Powiedzmy Hydra, Meteo i proszę bardzo, patrzymy sobie na Meteo, na przykład na Hydrze i tu mamy czas rzeczywisty, średnie temperatury, średnie, fajne informacje takie statystyczne, zachmurzenie, księżyc, wszystko jest i prognoza na dany punkt. I to jest według mnie całkiem fajna prognoza grecka, choć wiemy, że Grecy mistrzami w tym raczej nie są. No i tyle, kochani. Uważajcie w tym tygodniu na siebie. Będziemy starali się też informować codziennie, czy coś się zmieniło, poprawiło, czy pogorszyło. Mam nadzieję, że pożeglujemy mimo wszystko w tym tygodniu całkiem fajnie, a my poszkolimy. Życzę wszystkim dobrego, fajnego tygodnia. Żeglujcie bezpiecznie, trzymajcie się. Cześć. Jeżeli jesteś zainteresowany czarterem jachtu, wypełnij nasz formularz, który znajduje się na stronie internetowej. Tu macie destynację, kraj, w którym chcecie żeglować, następnie możecie wybrać region, również datę czarteru z kalendarza, jaki chcecie wyczarterować jacht, czy to będzie jacht żaglowy, katamaran czy motorowy, na ile osób poszukujecie jachtu, ile kabin on ma posiadać, ile toalet. Możecie również wybrać wiek jachtu. Tu w dodatkowych uwagach piszecie wszelkie dodatkowe informacje, które nam bardzo pomogą w wyborze jachtu dla Was, takie jak rodzaj grota, czy choćby to, czy akceptujecie jacht z dwoma płetwami sterowymi. Na końcu wypełnijcie pole Moje dane, zaznaczcie, że wyrażacie zgodę na przetwarzanie danych osobowych i wyślijcie formularz. Oczywiście zawsze możecie napisać do nas zapytanie na adres biuro@bryg.pl. Serdecznie zapraszam.
Jeżeli jesteś zainteresowany czarterem jachtu, wypełnij nasz formularz.